Najprawdopodobniej nawet nie zauważasz, że twoje nogi stopniowo słabną. Najpierw trudno wstać z fotela, potem wchodzenie po schodach staje się męczące i trudne. Proste ruchy zamieniają się w prawdziwą walkę, a ty nie zdajesz sobie sprawy, jak do tego doszło. To nie tylko kwestia wieku, ale cichy proces zaników mięśniowych. Zanik mięśni zaczyna się od nóg. Gdy mięśnie nóg się niszczą, rośnie ryzyko upadków, spada mobilność i zaburza się równowaga, co jest niebezpieczne dla zdrowia. Jeden upadek może diametralnie zmienić życie. Utrata samodzielności, hospitalizacja, złamania i długi proces rekonwalescencji. To niepokojąca rzeczywistość dla wielu osób. Ale są też dobre wiadomości. Można tego całkowicie uniknąć. Najważniejsze jest prawidłowe odżywianie. Wiele osób myśli, że mięśnie wzmacnia się tylko ćwiczeniami, ale dieta jest równie ważna. Z wiekiem twoje ciało potrzebuje odpowiedniego odżywiania, aby zachować gęstość kości, budować mięśnie i utrzymać siłę nóg. To klucz do aktywnego życia bez bólu. W dzisiejszym filmie opowiemy o sześciu potężnych produktach, które pomogą Ci pozostać aktywnym, wzmocnić mięśnie i spowolnić osłabianie nóg na wiele lat. Być może jeden z tych produktów już masz w kuchni, ale spożywasz go za mało. Zostań ze mną do końca, aby poznać wszystkie szczegóły. Przed rozpoczęciem nie zapomnij dać lajka i zasubskrybować, aby co tydzień otrzymywać przydatne porady zdrowotne, które mogą zmienić Twoje życie i utrzymać aktywność. I koniecznie napisz w komentarzach swoje pytania i wrażenia, aby podtrzymać dialog i otrzymać jeszcze więcej przydatnych informacji o zdrowiu nóg i mięśni. Czy zauważyłeś ostatnio zmiany w sile swoich nóg? Zacznijmy rozmowę o tym, co wpływa na wytrzymałość i siłę mięśni w każdym wieku. Na pierwszym miejscu w utrzymaniu siły znajduje się batat. To paliwo niezbędne mięśniom do długiej i stabilnej pracy bez gwałtownych spadków energii. Mięśnie potrzebują źródła energii, które działa długo, a nie spala się natychmiastowo, nie pozostawiając po sobie zmęczenia i ospałości w połowie dnia. Batat oferuje takie źródło energii. Z wiekiem zdolność organizmu do akumulacji i wykorzystania energii maleje, a wiele osób tego nie zauważa. Mięśnie zaczynają pracować wolniej, zmęczenie pojawia się szybciej, nawet proste zadania, takie jak noszenie toreb czy wchodzenie po schodach, stają się trudniejsze. Potrzebna jest nie tylko siła, ale także wytrzymałość. Batat sprzyja rozwojowi wytrzymałości w przeciwieństwie do przetworzonych węglowodanów, które powodują skoki cukru we krwi. Biały chleb i makaron powodują gwałtowny wzrost cukru, a następnie spadek energii, podczas gdy batat jest bogaty w złożone węglowodany, które rozkładają się powoli. Złożone węglowodany w batacie stopniowo uwalniają energię, pomagając pozostać aktywnym przez cały dzień bez gwałtownych wahań i senności. Jednak energia to nie wszystko. Aby zachować siłę, mięśnie potrzebują odpowiedniej regeneracji, ponieważ przy każdym ruchu powstają w nich mikropęknięcia. W młodości organizm szybko regeneruje mięśnie, ale z wiekiem ten proces zwalnia, a bez odpowiedniej pielęgnacji mięśnie stopniowo słabną.
Bez odpowiedniego odżywiania regeneracja mięśni pogarsza się, powodując sztywność, ból i stopniową utratę masy mięśniowej. Batat staje się potężnym sprzymierzeńcem w walce z tym procesem. Batat jest bogaty w witaminę A, ważny antyoksydant, który wspomaga regenerację tkanek mięśniowych, poprawiając siłę nóg i zmniejszając ból. Z czasem mięśnie stają się silniejsze, ból się zmniejsza, a regeneracja przebiega szybciej, utrzymując mięśnie elastyczne i wrażliwe. Mięśnie budzą się z bólem i sztywnością, które długo nie ustępują. Szybka regeneracja zapewnia niezależność ruchów. Silne ruchy to niezależność, a szybka regeneracja to podstawa takich ruchów pozwalająca na pełne życie. Istnieje ukryte zagrożenie. Przewlekłe zapalenie, jedna z głównych przyczyn utraty masy mięśniowej związanej z wiekiem. Zapalenie osłabia włókna mięśniowe, utrudnia ruch i zwiększa ryzyko urazów, rozwijając się powoli i kumulując przez lata. Batat zawiera substancje przeciwzapalne, które pomagają walczyć z tym niewidzialnym wrogiem, chroniąc mięśnie. Beta-karoten zawarty w batacie pomaga radzić sobie ze stresem oksydacyjnym, który przyspiesza starzenie się komórek i uszkadza tkanki. Stres oksydacyjny uszkadza mięśnie i stawy, hamując ich prawidłowe funkcjonowanie i przyspieszając procesy starzenia. Im skuteczniej organizm walczy ze stresem oksydacyjnym, tym lepiej funkcjonują mięśnie, zachowując zdrowie i siłę. Jednym z najbardziej niedocenianych elementów dla siły nóg jest potas, niezbędny do przekazywania impulsów nerwowych i skurczu mięśni. Potas również wspiera równowagę wodną w organizmie, co jest ważne dla prawidłowej pracy mięśni i zapobiegania skurczom. Niedobór potasu może prowadzić do osłabienia, skurczów i zwiększonego ryzyka urazów, obniżając jakość życia. Bataty to doskonałe źródło potasu, które pomaga mięśniom pozostawać silnymi, responsywnymi i skoordynowanymi. Siła mięśni jest ściśle związana ze stanem jelit. Jeśli trawienie nie przyswaja składników odżywczych, mięśnie nie otrzymują potrzebnego paliwa. Błonnik z batatów poprawia zdrowie jelit, trawienie i wchłanianie składników odżywczych. Przy zdrowych jelitach organizm skuteczniej wykorzystuje białka, witaminy i minerały do wsparcia siły mięśni. To ważne dla długotrwałej aktywności i mobilności. Jak regularnie włączać bataty do diety? Piecz, rób puree lub frytki. Dodawaj do smoothie, zup i sałatek. Są smaczne i zdrowe. Bataty nie powodują wzdęć ani zmęczenia jak przetworzone węglowodany. Pomagają zachować siłę, mobilność i pewność ruchów na długie lata. Silne nogi to nie tylko trening, ale i odpowiednie odżywianie, które pozwoli mięśniom służyć przez wiele lat. Bataty to proste i skuteczne rozwiązanie. Przechodzimy do drugiego miejsca. Owsianki. Wiele osób uważa owsiankę za nudne śniadanie, ale te małe ziarna mogą być kluczem do silnych i wytrzymałych nóg. Jedną z pierwszych zmian związanych z wiekiem jest: nogi szybko się męczą. Wchodzenie po schodach staje się trudniejsze, długie stanie męczy. Najgorsze jest to, że rozwija się osłabienie mięśni, a proste ruchy stają się trudne. Dlaczego tak się dzieje?
Przyczyna nie leży tylko w starzeniu się. Wszystko związane jest z tym, jak odżywiamy mięśnie. Energia jest potrzebna, aby nogi mogły długo i stabilnie się poruszać. Ważne jest, aby otrzymywać nie byle jaką energię, ale stabilną i długotrwałą, która nie znika nagle i nie pozostawia cię bez sił w najmniej odpowiednim momencie. Tutaj owsianka odgrywa ważną rolę. Ma niski indeks glikemiczny w przeciwieństwie do rafinowanych zbóż, które gwałtownie podnoszą poziom cukru we krwi, a potem powodują spadek sił. Owsianka uwalnia energię stopniowo, pomagając pozostać aktywnym i unikać nagłego wyczerpania, zwłaszcza w drugiej połowie dnia. Wiele osób męczy się w drugiej połowie dnia, ponieważ polegają na przetworzonych produktach, które szybko wyczerpują energię. Owsianka utrzymuje stabilny poziom energii. Owsianka nie tylko dostarcza energii, ale także zawiera białko niezbędne do silnych mięśni nóg. Białko pomaga utrzymać i odbudować włókna mięśniowe. Przy niedoborze białka mięśnie słabną, co prowadzi do osłabienia, niestabilności i problemów z równowagą. Białko roślinne z owsianki jest korzystne dla mięśni. Chociaż białko roślinne z owsianki może nie być tak silne jak białko z jajek czy innych produktów, jest nadal ważne dla utrzymania siły mięśni. Stek jest ważny dla zdrowia nóg, ale nie mniej ważny jest przepływ krwi. Krew musi stale dostarczać nogom tlen dla siły i ruchomości mięśni. Zły przepływ krwi prowadzi do osłabienia mięśni, spowolnionego regenerowania, skurczów i szybkiego zmęczenia nóg. Ważne jest dbanie o prawidłowy przepływ krwi. Owsianka jest bogata w żelazo, minerał, który pomaga przenosić tlen po ciele. To poprawia krążenie i wspiera mięśnie nóg w dobrej kondycji. Jeśli czujesz osłabienie, zawroty głowy lub szybkie zmęczenie nóg, możliwe, że brakuje ci żelaza, a mięśnie nie otrzymują potrzebnego tlenu. Magnez to kolejny ważny pierwiastek dla zdrowia nóg. Pomaga w pracy mięśni, zapobiega skurczom, spazmom i uczuciu ciężkości w nogach. Jeśli budziłeś się w nocy z powodu skurczów nóg, to znak niedoboru magnezu. Owsianka pomaga rozluźnić mięśnie i pozbyć się skurczów. Owsianka to uniwersalny produkt. Nie trzeba jeść jej tylko jako kaszę. Dodawaj do smoothie dla dodatkowej energii i smaku. Posypuj owsianką jogurt z jagodami. To świetna, zdrowa przekąska, która wesprze mięśnie i doda energii. Można przygotować domowe batony proteinowe z owsianką. Szybka i zdrowa przekąska dla wsparcia mięśni nóg. Ważne jest, aby pamiętać, że owsianka jest nie tylko korzystna dla nóg, ale ma też wiele wariantów spożycia, aby dieta nie była nudna. Ludzie często ignorują proste rozwiązania i szukają skomplikowanych metod, chociaż w rzeczywistości wszystko jest dużo prostsze. Odżywianie to klucz do siły, wytrzymałości i sprawności. Owsianka dostarcza nogom dokładnie tych składników odżywczych, które są potrzebne, aby pozostały silne, pełne energii i bez bólu.
Nie lekceważ siły tego prostego zboża. Jeśli poważnie chcesz zachować sprawność i zdrowie nóg, zacznij jeść owsiankę codziennie. To prosty i skuteczny sposób dbania o siebie. Przechodzimy do numeru trzy. Awokado. Wielu uważa je za modny superfood, ale to coś więcej niż tylko trend. Ten kremowy zielony owoc to klucz do nóg bez bólu, mocnych i elastycznych. Pomaga utrzymać zdrowie i siłę. Kiedy mowa o rozwoju siły nóg, większość myśli o białku. Białko jest ważne, ale to tylko część równania. Mięśnie potrzebują nie tylko białek, ale także zdrowych tłuszczów. Awokado jest jednym z najlepszych źródeł takich tłuszczów wzmacniających mięśnie. Zacznijmy od zapalenia. Z wiekiem staje się ono cichym wrogiem, który na początku jest niezauważalny. Lekka sztywność rano, tępy ból po chodzeniu, pierwsze oznaki zapalenia, które stopniowo się nasila. Zapalenie sprawia, że ruch staje się coraz trudniejszy i bolesny, obniżając jakość życia. Jedno nienasycone tłuszcze z awokado pomagają zwalczać stan zapalny i wspierają zdrowie nóg. Te tłuszcze zmniejszają stan zapalny, wzmacniają mięśnie i utrzymują elastyczność. W przeciwieństwie do szkodliwych tłuszczów, korzystne tłuszcze aktywnie zmniejszają stan zapalny, pomagają mięśniom się rozluźniać, stawom pozostawać ruchomymi, a nogom dłużej nie odczuwać bólu. W efekcie czujesz mniej sztywności i bólu, a ruchy stają się bardziej elastyczne i łatwe, co poprawia ogólną jakość życia i mobilność. Ale to jeszcze nie wszystko. Jest ważny element, który kontroluje wszystkie ruchy nóg, stanie, chodzenie i bieganie. To skurcze mięśni. Większość ludzi nie otrzymuje wystarczającej ilości minerału niezbędnego do tych skurczów. Mowa o potasie, który jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania mięśni. Awokado zawiera więcej potasu niż banany, dlatego uważa się je za jeden z najlepszych produktów wspierających zdrowie mięśni. Dlaczego to jest tak ważne? Potas zapewnia prawidłowe skurcze mięśni i zapobiega bolesnym skurczom, które mogą nagle wystąpić w nogach. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś nagłego napięcia w nogach lub budziłeś się w nocy z powodu silnych skurczów mięśni, możliwą przyczyną jest niedobór potasu. Bez odpowiedniej ilości potasu mięśnie nie kurczą się prawidłowo, co powoduje osłabienie, niestabilność i problemy z równowagą podczas chodzenia. Dlatego awokado to prawdziwe odkrycie. Pomagają kontrolować skurcze mięśni, zapewniając stabilność i pewność każdego kroku. Teraz porozmawiajmy o jeszcze ważniejszym aspekcie – ochronie mięśni. Z wiekiem mięśnie nie tylko słabną, ale stają się podatne na uszkodzenia. Stres oksydacyjny i mikrourazy spowalniają regenerację mięśni, co prowadzi do przewlekłej utraty masy mięśniowej i siły. Mocnym składnikiem odżywczym w walce z uszkodzeniami mięśni jest witamina E. Działa jako antyoksydant i chroni mięśnie przed zniszczeniem i zmęczeniem. Witamina E pomaga przyspieszyć regenerację i wspiera odnowę włókien mięśniowych po wysiłku i stresie, takim jak trening czy długotrwałe stanie.
Mięśnie codziennie doświadczają obciążeń i stresu. Witamina E zmniejsza napięcie, pomagając nogom pozostać silnymi i wytrzymałymi nawet podczas aktywności. Awokado nie tylko wspiera mięśnie i stawy, ale także poprawia krążenie niezbędne do dostarczania mięśniom tlenu i składników odżywczych. Zdrowe tłuszcze w awokado sprzyjają swobodnemu i efektywnemu przepływowi krwi, co wzmacnia nogi, zmniejsza uczucie ciężkości i zwiększa ogólną wytrzymałość. Jak włączyć awokado do diety? Po prostu dodawaj plasterki na tost rano, aby zapewnić odżywcze i smaczne wsparcie dla mięśni i stawów. Można dodać awokado do smoothie, aby nadać mu kremową konsystencję i wzbogacić o składniki odżywcze wspomagające regenerację i energię. Rozgnieć awokado w guacamole lub użyj go zamiast masła, smarując chleb na sycącą i zdrową przekąskę. Awokado można jeść samo, posolone i popieprzone, lub dodawać do sałatek dla codziennego wzmocnienia mięśni i stawów. Najważniejsza jest regularność. Jedno awokado w miesiącu nie przyniesie efektu, ale codzienne spożywanie poprawi elastyczność, zmniejszy ból i wzmocni mięśnie nóg. Nie ignoruj tego prostego, ale skutecznego produktu, jeśli chcesz, aby twoje nogi pozostały silne, stabilne i bez bólu z wiekiem. Przechodzimy do czwartego punktu. Jagody. Utrata siły to wybór, a starzenie się jest nieuniknione. Codziennie twoje mięśnie są atakowane niewidocznym, lecz oksydacyjnym stresem, niszczącym i niewidzialnym. Stres oksydacyjny przyspiesza starzenie, niszczy stawy i osłabia mięśnie. Odczuwasz to jako dyskomfort, sztywność lub stopniową utratę siły w ciele. Dobrą wiadomością jest to, że możesz się chronić. Jagody to jedno z najsilniejszych środków w arsenale zdrowia i siły twoich mięśni. Poza smakiem borówki, truskawki i maliny to prawdziwe superprodukty chroniące mięśnie dzięki bogactwu antyoksydantów w swoim składzie. Antyoksydanty to najlepsza ochrona twojego ciała przed niszczeniem mięśni. Pomagają neutralizować wolne rodniki, spowalniając procesy starzenia i uszkodzeń. Każdego dnia ciało wytwarza wolne rodniki, niestabilne cząsteczki uszkadzające komórki mięśniowe i powodujące osłabienie oraz zmęczenie. W młodości organizm radzi sobie z nimi, ale z wiekiem bez wsparcia ochrona słabnie, a mięśnie zaczynają tracić siłę i szybko się męczyć. Jagody odgrywają ważną rolę, neutralizując wolne rodniki, chroniąc mięśnie, przyspieszając gojenie i na długo zachowując siłę twoich nóg. Ale na tym korzyści z jagód się nie kończą. Zapalenie jest jeszcze poważniejszym zagrożeniem dla siły nóg niż utrata masy mięśniowej. Przewlekłe zapalenie niepostrzeżenie podważa zdrowie nóg, powodując ból i ograniczając ruch, stopniowo zmniejszając ogólną siłę i wytrzymałość. Jagody pomagają walczyć z zapaleniem, obniżając jego poziom i wspierając zdrowie stawów oraz mięśni, co jest szczególnie ważne dla osób starszych. Włączenie jagód do codziennej diety to prosty i smaczny sposób na wsparcie siły, zdrowia i sprawności twoich nóg na długie lata. Ruchomość ciała z każdym krokiem się zmniejsza, ruchy stają się sztywne, a stawy coraz bardziej bolą.
Z czasem może to prowadzić do artretyzmu i nieodwracalnej atrofii mięśni. Jagody uważane są za jedne z najsilniejszych naturalnych przeciwzapalnych produktów. Zawierają substancje zmniejszające zapalenie, łagodząc ból i poprawiając elastyczność stawów. Dzięki jagodom ruchy stają się łatwiejsze, a nogi zachowują lekkość. To pomaga utrzymać sprawność i zmniejszyć dyskomfort nawet przy zmianach związanych z wiekiem. Wielu uważa, że witamina C tylko wzmacnia odporność, ale jest niezbędna dla zdrowia mięśni i stawów, stymulując produkcję kolagenu w organizmie. Kolagen to materiał budulcowy mięśni, ścięgien i stawów. Nadaje im wytrzymałość, elastyczność i odporność, zapewniając zdrowie i ruch bez bólu. Z wiekiem organizm produkuje coraz mniej kolagenu, przez co stawy stają się sztywne, mięśnie słabsze, a regeneracja spowolniona, powodując dyskomfort i bóle. Jagody pomagają przywrócić równowagę, wzmacniając produkcję kolagenu. To pomaga utrzymać nogi mocne, stawy ruchome, a mięśnie jędrne i zdrowe. Aby uzyskać maksymalne korzyści, jagody powinny stać się częścią codziennej diety, a nie być spożywane okazjonalnie. Wtedy efekt będzie bardziej zauważalny i trwały. Zacznij od śniadania. Dodaj borówki do jogurtu lub owsianki. To naturalny sposób na odżywienie mięśni i stawów od rana. Jagody świetnie nadają się do smoothie, mocnego napoju, który nasyca mięśnie i dodaje sił na aktywny dzień. Są też dobre jako świeża przekąska, którą można zabrać ze sobą, aby utrzymać energię i zdrowie stawów przez cały dzień. Dla urozmaicenia można przygotować kompot z jagód, lekko dusząc owoce z niewielką ilością wody, zachowując ich korzystne właściwości. Aby uzyskać naturalny słodki dodatek, kluczowa jest regularność. Im częściej jesz jagody, tym solidniejsza ochrona twoich mięśni i stawów. Jagody wzmacniają ciało i poprawiają pracę mózgu. Badania pokazują, że przeciwutleniacze w jagodach zwiększają funkcje poznawcze, pamięć i koncentrację. Wspierają nie tylko siłę fizyczną, ale także jasność umysłu, zapobiegając osłabieniu mięśni i walcząc ze stresem oksydacyjnym. Jagody zmniejszają ból stawów, redukując stan zapalny, stymulują produkcję kolagenu, wspierając siłę mięśni i stawów. Poprawiają krążenie krwi, zapewniając odżywienie nóg i utrzymują mózg w dobrej kondycji, zachowując jasność myślenia wraz z wiekiem. To wszystko dzięki jednemu prostemu, naturalnemu produktowi. Nie ignoruj jagód, jeśli chcesz zachować siłę, sprawność i wolność od bólu. Sama gimnastyka nie zbuduje mocnych nóg. Potrzebna jest odpowiednia dieta, a jagody są jednym z najlepszych sposobów odżywiania ciała na długie lata. Twoje przyszłe ja będzie wdzięczne, jeśli zaczniesz jeść jagody już dziś. Przechodzimy do piątego punktu. Łosoś. Co jeśli powiem, że istnieje dieta, która potrafi utrzymać mocne nogi, budować mięśnie i zmniejszać ból?
Dokładnie to robi łosoś. Białko jest jednym z najlepszych produktów dla Twojego organizmu. Z wiekiem mięśnie potrzebują coraz więcej białka, aby utrzymać siłę i aktywność. Każdy ruch wymaga regeneracji tkanki mięśniowej. Z wiekiem zdolność organizmu do regeneracji włókien mięśniowych maleje, co prowadzi do osłabienia nóg i trudności z wchodzeniem po schodach lub wstawaniem z siedzenia. Wielu ludzi nie zauważa stopniowego spadku sił, dopóki pewnego dnia nie uświadomią sobie, że ich nogi stały się znacznie słabsze, a zwykłe czynności trudniejsze. Łosoś pomaga dzięki wysokiej zawartości białka, które dostarcza mięśniom materiałów budulcowych do odbudowy i utrzymania ich siły oraz aktywności. Każdy kawałek łososia odbudowuje włókna mięśniowe i utrzymuje siłę nóg, pomagając zachować aktywność i lekkość ruchów. Łosoś jest również jednym z najlepszych źródeł kwasów tłuszczowych omega trzy, które są bardzo ważne dla zdrowia mięśni i stawów. Z wiekiem mięśnie i stawy mają tendencję do zapaleń, powodując ból nóg, sztywność kolan i ostry ból podczas ruchu. Kwasy tłuszczowe omega trzy zwalczają zapalenia na poziomie komórkowym, zmniejszając ból i zachowując elastyczność mięśni oraz płynność ruchów nóg. Ponadto omega trzy poprawiają krążenie krwi, dostarczając mięśniom tlen i składniki odżywcze potrzebne do utrzymania ich zdrowia i siły. Do prawidłowego funkcjonowania nogi potrzebują składników odżywczych i dobrego krążenia krwi. Przy zaburzeniu przepływu stają się wiotkie, ciężkie i szybko się męczą. Przy dobrym krążeniu nogi pozostają silne i pełne energii. Większość ludzi nawet nie zauważa tego faktu w codziennym życiu. Kwasy tłuszczowe omega trzy poprawiają pracę układu nerwowego, pomagając zachować szybkość ruchów i reakcji, które pogarszają się z wiekiem. Z wiekiem przekazywanie sygnałów nerwowych zwalnia, dlatego ruchy stają się mniej skoordynowane, a reakcje wolniejsze, ale omega trzy pomagają utrzymać te połączenia. Łosoś jest bogaty w witaminy z grupy B, szczególnie witaminę B dwanaście, która jest ważna dla produkcji energii i prawidłowego funkcjonowania mięśni. Bez witamin z grupy B mięśnie nie mogą prawidłowo funkcjonować. Niedobór B dwanaście powoduje osłabienie, ospałość i przewlekłe zmęczenie. Łosoś uzupełnia niedobór witaminy B dwanaście, przywracając energię i umożliwiając łatwiejsze poruszanie się oraz dłuższe chodzenie bez zmęczenia. Silne serce to podstawa mocnych nóg. Omega trzy poprawiają stan naczyń krwionośnych, normalizują ciśnienie i obniżają poziom złego cholesterolu. To zapewnia lepszą wytrzymałość, ukrwienie i więcej tlenu dla organizmu, co jest ważne dla siły mięśni nóg. Słabe mięśnie są skutkiem złego krążenia. Nogi potrzebują stałego dopływu krwi bogatej w tlen dla zdrowia i siły. Jeśli serce działa źle, mięśnie nie otrzymują odpowiedniego odżywienia i zaczynają się niszczyć. Silne serce i mocne nogi to główny cel dla zdrowia i aktywności. Aby uzyskać te korzyści, nie trzeba jeść łososia codziennie. Wystarczą dwie trzy porcje w tygodniu, aby poczuć pozytywny efekt na organizm. Dodawaj łososia do sałatek, piecz w piekarniku lub przygotowuj na grillu.
Różnorodność sposobów przygotowania ułatwia włączenie go do diety. Chcesz prosty i szybki posiłek? Łosoś z pieczonymi warzywami i oliwą z oliwek to świetna opcja, która wspomaga budowę mięśni. Wolisz coś lżejszego? Przygotuj świeżą sałatkę z łososiem, awokado i ziołami, aby uzyskać wszystko, co potrzebne dla zdrowia nóg w jednym daniu. Jeśli masz mało czasu, sprawdzi się łosoś z puszki. Po prostu wymieszaj go z przyprawami, sokiem z cytryny i oliwą z oliwek, aby szybko zjeść białkową przekąskę. Łosoś pomaga zachować zdolność chodzenia, wchodzenia po schodach i pewnego poruszania się. To jeden z najlepszych produktów do włączenia do diety dla zdrowia. Wzmacnia serce, poprawia krążenie, regeneruje mięśnie, zmniejsza stan zapalny i wspiera pracę układu nerwowego. Każdy kawałek łososia odżywia twoje mięśnie. Z każdym posiłkiem jesteś bliżej silnego, zdrowego i aktywnego ciała. Nie czekaj, aż nogi zaczną zawodzić. Zacznij jeść łososia już dziś, aby zachować siłę na długie lata i pozostać aktywnym. Przechodzimy do szóstego punktu, kontynuując omówienie ważnych elementów dla zdrowia i aktywnego stylu życia. Jaja są cenione przez sportowców, kulturystów i lekarzy. Są tanie, łatwe do przygotowania i stanowią jedno z najbardziej kompletnych źródeł składników odżywczych dla energii i siły. Jaja pomagają odbudować mięśnie, szczególnie wspierają mocne i bezbolesne nogi z wiekiem. Pomagają utrzymać stabilność i siłę w ciele. Jajka zawierają pełnowartościowe białko z dziewięcioma niezbędnymi aminokwasami. Są to elementy budulcowe do odbudowy i wzrostu tkanki mięśniowej organizmu. Z wiekiem mięśnie tracą objętość, nogi stają się słabsze, a równowaga mniej stabilna. Nawet proste czynności, takie jak wchodzenie po schodach, mogą stać się wyzwaniem. Organizm gorzej regeneruje mięśnie, ale wysokiej jakości białko z jaj pomaga spowolnić utratę mięśni i przywrócić siłę, utrzymując ciało w dobrej kondycji. Jajka są również bogate w witaminę D, która jest ważna nie tylko dla kości, ale także dla siły i zdrowia mięśni. Badania pokazują, że niski poziom witaminy D wiąże się ze słabością mięśni, zaburzeniami koordynacji i zwiększonym ryzykiem upadków u ludzi. Przerażające jest to, że większość osób nawet nie wie o swoim niedoborze witaminy D, co pogarsza problemy z mięśniami i stabilnością. U osób starszych, które otrzymują mało witaminy D, często występują bóle stawów, zmęczenie i osłabienie mięśni. Witamina D jest ważna dla zdrowia kości i mięśni. Jajka zawierają ten niezwykle ważny witaminę, pomagając mięśniom pozostać aktywnymi, kościom mocnymi, a nogom ruchliwymi i silnymi. Wielu nie zna substancji o nazwie cholina zawartej w jajkach. Ten składnik odżywczy odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu siły i reaktywności nóg. Cholina bezpośrednio wspiera połączenie między nerwami a mięśniami, zapewniając koordynację ruchów podczas chodzenia i podnoszenia nogi. Z wiekiem sygnały między nerwami a mięśniami zwalniają, przez co nogi reagują wolniej. Równowaga jest zaburzona, pojawia się niepewność.
Cholina pomaga utrzymać połączenia nerwowo-mięśniowe, zapewniając stabilną, skoordynowaną i silną pracę nóg oraz całego ciała. Jajka są również doskonałym źródłem przeciwutleniaczy, witamin z grupy B oraz zdrowych tłuszczów, wspomagając produkcję energii i redukcję stanów zapalnych. Te substancje chronią komórki mięśniowe przed uszkodzeniami, wspierając zdrowie i siłę mięśni. Aby poprawić siłę i ruchomość nóg, wystarczy zjeść jedno lub dwa jajka dziennie. Nie trzeba spożywać ich na dziesiątki. Jajka można ugotować lub przygotować omlet z warzywami, smacznie i zdrowo dla utrzymania zdrowia nóg i ciała. Przygotuj jajecznicę lub dodaj jajka do białkowego smoothie. Najważniejsza jest regularność. Im wcześniej zaczniesz dbać o mięśnie, tym będą mocniejsze w przyszłości. Jeśli chcesz zachować niezależność i uniknąć utraty masy mięśniowej, nie zapominaj o jajkach. To prosty i skuteczny produkt dla twojej diety. Jajka dają energię na cały dzień, poprawiają koncentrację i wzmacniają nogi. Dodanie ich do diety to prosty sposób na kontrolę siły i zdrowia. Pamiętaj o tym, planując kolejny posiłek. Twoją podstawą są nogi, a wszystko inne zaczyna się rozpadać, gdy one słabną. Ale nie jesteście bezsilni. Dodając sześć produktów do diety, zapewniacie mięśniom odżywienie dla siły i energii, co daje mobilność i żywotność. A teraz chcę Was usłyszeć. Które z tych produktów już spożywacie? Który był dla Was niespodzianką? Napiszcie w komentarzach. Jeśli to wideo było pomocne, dajcie lajka, subskrybujcie i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić nowych porad dotyczących zdrowia i odżywiania. Nie przegapcie innych ważnych porad zdrowotnych, które pomogą Wam utrzymać dobre samopoczucie i energię każdego dnia. Oglądajcie nasze kolejne filmy, aby dowiedzieć się więcej o potężnych składnikach odżywczych walczących z procesami starzenia się organizmu. Pozostańcie silni, zdrowi i aktywni, aby cieszyć się życiem i zachować energię na długie lata.